Katolików od Eucharystii? Odcina się od źródła? Skąd Kościół ma czerpać moc? I żadna komunia duchowa, ani online'owe, internetowe oglądanie nie zastąpi, nigdy nie zastąpi realnej obecności na Eucharystii, gdzie fizycznie będziesz przyjmował ciało i krew Boga. I znowu kardynał Sarah, ten, który jest odpowiedzialny w Stolicy Apostolskiej, w całym Kościele za sakramenty święte. Mówi, że